Siemanko, w tym filmie pokażę Ci, jak dodać grafiki albo zdjęcia do Twojego WordPressa zgodnie z wytycznymi Google'a. Jeżeli chcesz, żeby Twoja strona, sklep internetowy były atrakcyjne, żeby grafiki dobrze się pozycjonowały i też cała strona dobrze się pozycjonowała, to te grafiki muszą spełniać konkretne kryteria. Google daje nam wytyczne, jak one powinny wyglądać, w jakim powinny być formacie. Wszystko sprowadza się do tego, że ta grafika musi się po prostu szybko załadować, głównie na telefonie komórkowym. No i te grafiki najlepiej przygotować przed wrzuceniem na serwer, bo wtedy możemy je najbardziej zoptymalizować, więc będziemy szukali kompromisu pomiędzy tym, że grafika będzie lekka, ale też, że będzie dobrze wyglądała. W przykładzie tego filmu ja akurat dodam kolejne zdjęcie do galerii. Pobrałem sobie bardzo ciężkie zdjęcie z serwisu z płatnymi zdjęciami. No i na przykład jeśli klikniemy w takie zdjęcie, otwórz obraz w nowej karcie, to możemy się o nim więcej dowiedzieć, czyli tutaj zobacz, jak jest nazwana ta grafika, projekt kuchni na wymiar, czyli tutaj już mamy do czynienia ze słowami kluczowymi i jest odpowiedni format, jakim jest WebP. No i teraz właśnie pokażę Ci, jak dodać w tym formacie zdjęcie na WordPress. Więc ja mam taką grafikę przygotowaną. No i tutaj w folderze mamy dwa pliki. Jeden jest z płatnego banku zdjęć, to właśnie ten i zobacz, on ma aż 12,8 mega, więc bardzo dużo waży. Natomiast ten, który był na stronie, ma 132 KB, więc możesz sobie obliczyć, że jest, jeśli byśmy pomnożyli to razy 10, to by dopiero miał megabajt 30, więc jeszcze dużo brakuje do tego, żeby mieć 13 megabajtów. Taki obrazek by się bardzo wolno ładował. Ten obrazek jest zdecydowanie za duży prawdopodobnie. Sprawdźmy, jakie ma wymiary, informacje. No i tutaj mamy 7000 pikseli rozdzielczości, więc bardzo fajny plakat, ale żeby go wydrukować na ścianę, a nie żeby był na stronie. No więc my chcemy po prostu teraz ten obrazek zmniejszyć i wrzucić na stronie. No i będę korzystał z darmowego Photoshopa, czyli wchodzę na photopea.com. Photopea.com jest darmowym przeglądarkowym programem, który ma, nie wiem czy wszystkie, bo prawdopodobnie nie znam wszystkich funkcji Photoshopa, ale zdecydowanie te podstawowe i zaawansowane funkcje, które oferuje Photoshop, ma zupełnie za darmo, nawet nie musisz się zalogować, żeby z niego korzystać. No i tutaj przygotujemy nasze zdjęcie do tego, żeby wrzucić je na stronę. Klikam otwórz. No i tutaj mam dwa nasze zdjęcia, którymi będziemy się zajmować. To zdjęcie mogę sobie wrzucić jako przykład i rozmiar, więc tak zrobię. Co ciekawe, możemy też tutaj zdjęcie przeciągnąć i upuścić. Ja sobie to wezmę na drugi ekran i w momencie, gdy to zamknę, to zobacz, przeciągam z drugiego ekranu. No i tutaj jest ten sam efekt, tylko troszkę szybciej. Otworzę sobie to drugie ciężkie zdjęcie.
Ok, mamy pozytywnego pana hydraulika, więc ja sobie już tutaj zmniejszę to zdjęcie. Klikam Image i Image Size. No i tutaj mamy ten wymiar, więc ja sobie zrobię taki size na razie 2,5 tysiąca. No i teraz te proporcje są połączone, więc to mi się też zmniejszyło. Klikam OK. No i to zdjęcie wydaje się małe, ale tak naprawdę jest duże, więc się tym absolutnie nie przejmujemy. Natomiast tutaj mamy nasze bazowe zdjęcie i chcemy po prostu tego wymiaru się trzymać, więc moglibyśmy sobie wymiar ustawić tam wcześniej, natomiast ja chcę po prostu dostosować, żeby było identyczne. No i teraz chcę zmienić proporcję tego zdjęcia, a raczej nie proporcję, tylko rozmiar, bo proporcje mają właśnie zachować. Więc klikam na Macu Ctrl Command T. Jeśli chodzi o Windows, no jest to Ctrl Shift T. Tak mi się wydaje mocno. A, to miałem zrobić bez Shifta, więc kliknę sobie Command Z jeszcze raz. OK. I to robię bez Shifta po prostu. I teraz chcę dostosować to do tych wymiarów po prostu. OK. No i te proporcje nie są identyczne, bo gdybym chciał zrobić 1 do 1, to by był inny wymiar, a ja chcę właśnie, żeby wszystko było w takim samym wymiarze na stronie, więc po prostu się tego trzymam. No i tutaj jest pan hydraulik na środku. Zakładamy, że to będzie stolarz dla naszego podpisu. Bym chciał go trochę przesunąć strzałeczkami. Ok, to jakby nie jest istotne, tylko jest istotne to, że mam taki sam wymiar tego zdjęcia, bo to chciałem osiągnąć. No i teraz export as i tutaj mamy WebP. No i teraz zobacz, mamy 120 kilobajtów i tu możemy sobie operować quality, czyli po prostu jakością. No i teraz mamy bardzo lekką grafikę, <laughs> tylko ona słabo wygląda. I tutaj szukamy sobie kompromisu pomiędzy jakością a wagą. 90%, 70 kilobajtów, mega oszczędności moim zdaniem. No i teraz sobie tutaj już nazywam plik odpowiednio, czyli wpiszę sobie, że to jest pan stolarz z Grudziądza. Stolarz Grudziądz. Klikam Save. Ok, mam zdjęcie na dysku, więc teraz chcę je dodać do galerii zdjęć. Mogę to zrobić na kilka sposobów, między innymi tutaj media dodaj.
Natomiast ja to zrobię bezpośrednio z galerii, więc sobie kliknę tutaj. No i to jest galeria od Kadence, więc ja staram się nie używać żadnych wtyczek poza Kadence Blocks, żeby zbudować stronę, no bo Kadence Blocks ma praktycznie wszystko, co potrzeba, żeby na przykład taką stronę zbudować. No i tutaj chcemy dodać pana stolarza. On kompletnie nie będzie tutaj pasował, ale zobaczymy. I teraz klikam akurat w przypadku galerii edytuj, no i ale znowu jestem w tym samym miejscu, tak jakbym chciał dodać konkretne zdjęcia, czyli w media, to byśmy zobaczyli coś takiego. No i ja chcę przesłać pliki, mogę tutaj zrobić drag and drop, ja tak właśnie zrobię, czyli przyciągam w to miejsce. No i teraz zdjęcie mi się załadowało i bardzo ważna rzecz. Tekst alternatywny jest ważny z kilku powodów. Po pierwsze, Google widzi, co jest na obrazku, dzięki temu, że napisaliśmy mu to. Oczywiście sztuczna inteligencja też już rozpoznaje obrazki, natomiast im więcej my podpowiemy Google'owi, tym lepiej. Druga rzecz to jeśli korzystają z internetu osoby niedowidzące, no to dzięki temu, że zdjęcie jest poprawnie opisane, no to czytnik czyta im, co jest na zdjęciu i wtedy mamy stronę dostępną dla osób, które mają na przykład właśnie wady wzroku. No i trzecia opcja to jest taka, że jeśli zdjęcie się z jakiegoś powodu nie załaduje, to pokaże nam się alt tego zdjęcia, bo nie wiem, ktoś na przykład zniknie mu internet i nie będzie mógł zobaczyć zdjęcia, no to wtedy pokaże się alt, więc to są takie główne rzeczy, jeśli chodzi o alt. No i tutaj ja napiszę stolarz Grudziądz, więc słowo mocno kluczowe. No i tutaj pan Marek Stolarz z Grudziądza. I tutaj mogę to samo napisać. To nie jest tak aż istotne, natomiast najważniejszy jest po prostu alt. No i tutaj klikam dodaj do galerii akurat w tym przypadku. Więc mam tutaj pana Marka Stolarza i ten podpis, który tutaj zrobiłem, jeśli nie ustawię w galerii inaczej, on mi się wyświetli właśnie pod zdjęciem, więc po to się robi między innymi ten podpis. OK, klikam aktualizuj. No i teraz mam zdjęcie pana Marka w galerii. Nie będzie to może jakoś mega wyglądało, ale chodziło o to, żeby zrobić to zdjęcie zgodnie z wytycznymi Google'a. Mam tutaj takiego lightboxa zrobionego właśnie w Kadence Blocks. No i tutaj będzie się pokazywał pan Marek Stolarz I mam zdjęcie dobre pod SEO. Jeśli masz jakieś pytania, jeśli mam rozwinąć jakiś temat, to napisz w komentarzu. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to kliknij subskrybuj, a jeśli potrzebujesz dostęp do narzędzi, których ja używam do budowania stron internetowych, to link znajdziesz w opisie. No i tam jest taki kurs mailowy właśnie z narzędziami, których ja używam do tworzenia stron internetowych. Mam w planach kilka filmów na temat SEO, więc jeśli zadasz pytania, to ja będę dogrywał kolejne filmy na ten temat i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Elo!